Cześć, witam was bardzo serdecznie na kolejnej przygodzie Astrobota. A dzisiaj witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w grę ASTRO BOT. No i co, zapraszam do oglądania. Grę kupiłem w dniu premiery za 300 zł. No i na samym początku mamy oczywiście pewną cutscenkę, gdzie boty sobie właściwie lecą konsolą PlayStation i nagle spotykają takiego kosmitę, który prawdopodobnie ukradnie nam procesor głównej konsoli. Zaraz wszystko zobaczycie w tym filmiku. Na szczęście postacie nie gadają, więc mogę tu swobodnie do was mówić. Ale oglądajcie sami. No i odleciał, a nasza konsola jako statek kosmiczny przestała niestety działać. I tu też mamy postacie z różnych gier, słuchajcie. Takich jak na przykład Ratchet i Clank, Kratosa, czy może Crash Bandicoot, którą oczywiście moją serię z Crasha możecie zobaczyć na kanale. Okej. Okej, musimy naciskać X, aby kontroler wyszedł z piachu. Widzę, że jesteśmy na jakiejś, słuchajcie, pustyni po kolizji. Po kolizji. O, kontroler próbuje nas, słuchajcie, zregenerować. Mamy serduszko, miłość. Okej, twarz w piasku zasypana. Ale działamy. Zobaczcie, jaka piękna grafika ma ta gra. Oczywiście dużo rzeczy jest nowych, ale także dużo rzeczy jest z pierwszej części, czyli z gry Astro's Playroom, co możemy się domyśleć na przykład po tych laserach. Ale mamy też w grze dużo więcej bossów. Nie to co w Astro's Playroom był tylko jeden boss. Chociaż nie ma co się dziwić, ASTRO BOT jest za 300 zł, zaś Astro Playroom za darmo, więc to akurat nie ma, słuchajcie, co się dziwić, bo Astro Playroom to była taka próbna gra wskazówki konsoli. Tu widzę, jakiś lisek jest, jakiś pieseczek. Dobra, tu mamy satelitę. Tak, to była satelita, mianowicie. O.
Okej, latamy na naszym kontrolerze. O, zobaczcie, kontroler. Jak fajnie. Będziemy na nim chyba latać. I oczywiście co każdy odcinek po dwa poziomy przechodzimy sobie. I mamy, słuchajcie, różne planety w tej grze, a także z tym dużo poziomów. Ponieważ jak widzicie, mamy pierwszą planetę z jakimiś małpami. Planeta małp. Co to jest? Mgławica goryla. Okej. Ale tutaj mamy, słuchajcie, 5 planet. W tej grze 5 planet jest jak na razie. No to co, wchodzimy do pierwszej planety. I cutscenka kolejna, krótka. Okej, dostaliśmy, słuchajcie, masę poziomów w grze. I to jak widzicie mamy pierwszy poziom główny, czyli podniebny ogród. Spróbujmy w takim razie lądować. No i pięknie, jak widzicie mamy podniebny ogród. Jako pierwszy poziom w gierce. Tu już widzę pierwszą skrzynkę. Tu, słuchajcie, jest masa skrzynek. <coughs> Zobaczmy. O, i właśnie, w tej grze zamiast artefaktów się zbiera puzzle, a także bociki poukrywane w różnych właśnie miejscach. I jeszcze są z tym złotym logo ze znaczkami PlayStation, są, mój drodzy, specjalne boty, czyli postacie z innych gier na PlayStation. Tak więc zobaczymy. Prawdopodobnie to są tylko i wyłącznie gry od Sony. Tu kolejny bocik. I wszystkie poziomy i całą grę chciałbym ukończyć na 100%, ponieważ w tej grze są aż 304 boty do zebrania, więc będzie grubo i ciężko mega. O, tu widzę jakąś linkę, słuchajcie, do bujania się, do huśtania. Wow, tutaj gość piłkami strzela, ale ja go rozwalam. Pokonałem Cristiano Ronaldo na boisku, więc jest pięknie. Mamy jakieś kwiatki.
Okej, więc lecimy z grubej rury. Tu słuchajcie, mamy tych przeciwników z pierwszej części, tych burzowych, którymi trzeba laserami pokonywać, ale ogólnie też będą wkrótce nowi przeciwnicy, tutaj ci zwykli są. I mamy pierwszego puzelka, słuchajcie. Puzzle oraz boty się odkrywają, słuchajcie, jakby po kolei, więc tutaj patrzymy, czy nic nie omijamy. Jest pierwszy specjalny bocik, a mianowicie jest to, słuchajcie, Ratchet, czyli zaopatrzony mechanik. Jego mały kumpel zabezpiecza mu tyły, czyli oczywiście prawdopodobnie chodzi o Clanka. No i dobra, mamy ten wiatraczek. Słuchajcie, to jest bardzo fajna sprawa, rzecz. Ponieważ tu, słuchajcie, mamy teraz zjeżdżalnię wodną, gdzie piłeczki lecą razem z nami oczywiście. Wow. I właśnie w tej części gry możemy, słuchajcie, widzowie, nurkować pod wodą. O, bo w Astro's Playroom mogliśmy tylko chodzić po wodzie, zaś tutaj możemy też nurkować, co jest też ciekawą opcją. Możemy wchodzić w te galarety, co jest też nową opcją. I tutaj jest kolejny wiatraczek i tu, słuchajcie, do tego portalu można wpaść. Najbezpieczniej na świecie. No i tutaj pokonujemy tych królików. Okej, ale dziwnie się rozwalił. No jakie to jest satysfakcjonujące też, jeżeli są też dźwięki z kontrolera, aby było bardziej realistycznie. I mamy tu kolejną postać, jaką jest Rivet, też z Ratcheta i Clanka. Rebeliantka z multiversum, Lombax z innego wymiaru, wstrząsające. Dobra, więc wracamy dalej. Okej. Więc tak. O, w takim bądź razie widzę, że słuchajcie, tu mamy bocika. Pięknie. To jest kolejny bocik. Oczywiście nic na razie nie pominęliśmy, więc jest gites. Całą grę będę na 100% przechodził, tak jak mówiłem. O, tu słuchajcie, jest puzzle. On nam odleciał razem z flamingiem i te drewno możemy przepołowić za pomocą naszych laserów. Ale okej, to jest kolejna rzecz do pociągnięcia i mianowicie teraz będzie super akcja, ponieważ możemy pociągnąć za ten suwak, a w środku tej ośmiornicy znajduje się skrzynka, którą jak otworzymy, to wypadnie nam gadżet. Pierwszy, słuchajcie, gadżet w grze, a warto pamiętać, że na każdym poziomie jest totalnie inny gadżet, więc zobaczcie sobie to. Bo oczywiście tego puzzla tym gadżetem zebramy. Spieszemy. Ten gadżet nam pozwala właśnie na takie wysokie skakanie. Dobra, zobaczmy, co jest generalnie tam. Czekajcie, bo tu jeszcze można sobie pięknie skoczyć. Zobaczmy, co jest na tej wyspie tutaj. Polecę? Doleciałem. O, mamy kaczuszkę, ale fajnie się po niej chodzi. Takiej gumowej kaczuszce. Dobra, no i tutaj generalnie mamy liście, dużo liści.
Dobra, no i tak. W takim bądź razie lecimy tutaj. Nie, nie trafiłem, więc musimy jeszcze raz spróbować, okej. Czy na tych drzewach coś, pytanie, jest? Okay. Tu mamy tylko i wyłącznie monetki, ale to w sumie może i dobrze. Dobra. Mamy więcej tych monetek. No i tak, tu słuchajcie, mamy tylko taki teraz widokowy mały. No ale dobra, możemy wejść tutaj teraz przez tą galaretę. No i tak, generalnie tutaj, jeżeli pójdziemy sobie tam na dół, to tu słuchajcie, znajduje się trzeci puzzle, czyli ostatni w tym poziomie. Jeszcze tam na dole, słuchajcie, znajduje się też bocik przedostatni. I chyba w każdym poziomie są też dwa te specjalne boty, które są mocniej ukryte. No ale dobra, lecimy teraz w takim razie w górę. Robimy tutaj mocy. No i teraz tutaj, jak widzicie, poruszają się krzaki, czyli jak je tutaj uderzymy, to mamy ostatniego bocika w tym poziomie. Dobra, jak ruszamy kontrolerem, to też tam się rusza ten kontroler, więc jest nieźle. Tu oczywiście rozbijamy pięknie szybę. Nice, dobra, cały poziom na 100% zajął nam mniej więcej 10 minut, więc pięknie się udało. No, nawet może z 7, nie licząc tej pustyni i tego początku. Okej, teraz musimy trafić idealnie i będzie ta nowa skrzynia. Pięknie. To nam da dodatkowe 100 monet. No i tak, odblokowały mi się dwa kolejne poziomy. A mianowicie tymi poziomami jest Szlak Azteknologów, a także Kremowy Kanion. My lecimy po kolei, a po kolei jest ten poziom, czyli Szlak Azteknologów, ponieważ tam już dalej nic nie ma, więc robimy ten level. Szlak Azteknologów. Zaczynamy. Wow, możemy nawet kierować naszym padem. Jest mega ciekawe. <clears throat> Dobra, i teraz tak. Musimy tak jakby zrobić, żeby kontroler nam się zaczął wibrować, czyli tutaj w tym momencie. I musimy po prostu to tam wepchnąć. Tak więc zobaczcie. Jeszcze na niektórych poziomach są ukryte kolejne poziomy, co zaraz wam to pokażę, bo na tym poziomie jest jeden mały sekret. Akurat, no i spadłem, serio? W takim miejscu, żeby spaść? Dobra, zobaczcie. Lecimy sobie pięknie tutaj ładnie. Mamy biedroneczkę, biedronka. Skaczemy sobie i mamy pierwszego bota, słuchajcie, odnalezionego. Nice. I drzewa też można potrząsać. To co najważniejsze, możemy drzewa potrząsać. Ale tu liście nam same wypadły. Teraz tak.
Czekajcie, ja bym zrobił tak. O. Kurczę. Pięknie. Okej, teraz następnie lecimy w takim razie tutaj. Nice. Też mamy wibrację. I tu znajduje się drugi gadżet w tej skrzynce. Mamy nową umiejętność i to są, słuchajcie, takie rękawice bokserskie przypominające trochę żaby. Zobaczcie, możemy nimi uderzać, widzicie to? W takie złote ściany na przykład. Okej. Wow, ja się nie trafiłem, bo musimy w tego kaktusa trafić. Wow, ile tych kaktusów bomb tu jest. Dobra, trafiliśmy. Teraz tego jeszcze. Pięknie mamy to. Teraz tak, ja wam tu pokażę pewien sekret, bo mianowicie tutaj jak zejdziecie na dół, to tutaj w tym miejscu jest ukryty bocik, bot. Pięknie go mamy. Teraz następnie będzie specjalny bocik do uratowania oczywiście. No i ten bot znajduje się ogólnie tutaj. Nie jest on zbytnio ukryty. I zobaczcie, jest to bot Crasha Bandicoota, jeżeli się dobrze przyjrzymy. Obracający się torbacz, nie mylić z niegrzecznym psem. Spoko. Dobra, w takim razie lecimy tutaj. Ile tu mamy jeszcze dużo zebranych. Zobaczcie, ten portal przy trzech puzelkach pokazuje, że w tym poziomie jest ukryty poziom inny, sekretny. <clears throat> Dobra, więc tak. Teraz po tym możemy się bujać. Generalnie tu coś jest do pociągnięcia i rękawicami i tu mamy puzelka. Jak to smoku. Teraz możemy jeszcze tu wejść w ogóle na górę, słuchajcie, wyżej, ale to jest tylko kaktus, który da nam monetki dodatkowe, bo trafi w skrzynkę. No i dobra. I tu, słuchajcie, jest ukryty ten poziom bonusowy, ja go zaraz pokażę. Ło, tylko to musimy, słuchajcie, zabić. No i tak. Generalnie, jak pociągniemy, słuchajcie, za to, to pojawia się biedronka. I nasz cel polega na tym, aby zgasić wszystkie te lampy tutaj, ponieważ otworzy nam się sekretne magiczne przejście. A mianowicie to, jak pociągniemy tutaj, pojawi nam się bonusowy poziom, dlatego ja w niego teraz wejdę oczywiście. Tylko że będę musiał ten poziom zaczynać niestety od nowa. Tak, będę ten poziom musiał zaczynać od nowa.
Zobaczcie, pojawiła mi się nowa galaktyka. Mianowicie jest to galaktyka zaginiona, która daje nam te bonusowe poziomy. I mamy pierwszy poziom, czyli mianowicie wentyluj się. Ale to zrobimy dosłownie jeszcze w jakimś innym odcinku, chyba nawet tym końcowym. Więc chodźmy jeszcze do mgławicy goryla. No, aha, odblokował nam się kolejny poziom, ale dobra, wejdźmy, wylądujmy na szlak technologów. Na szczęście wszystkie boty i puzzle, które zebraliśmy, zostały już przez nas zebrane, ale poziom musimy zaczynać totalnie od nowa. <clears throat> Jeszcze za 200 monet mamy do kupienia taki gwizdek, który daje nam, gdzie są boty lub puzzle ukryte. Będziemy mieli podpowiedź, ale tutaj na razie z tego nie skorzystam. Oczywiście. Więc ja tak szybko to, mój drodzy, słuchajcie, przejdę do tamtego momentu, gdzie był ukryty ten bonusowy poziom. Więc szybciutko wejdziemy sobie. Już mamy oczywiście ten gadżet pięknie. Hop, hop, hop. Dobra. Więc ja już tu nawet będę omijał te kaktusy i tych przeciwników. To naprawdę ja nimi się w ogóle nie przejmuję, ja już wszystko pozdobywałem. I jesteśmy już tak szybko w tym miejscu, jak widzicie, słuchajcie. I tak, musimy tego gościa powstrzymać jeszcze. Ten sobie biega, ale my go z łatwością oczywiście powstrzymamy. O, tutaj mamy biedronkę. No i nice, okej, tutaj mamy dwóch typów kolejnych do pokonania. Tu też mamy coś do pociągnięcia. I jeszcze tutaj jest, słuchajcie, złota brama, którą jak zbijemy, w środku mamy masę przeciwników, a także bota znalezionego pięknie. I na razie nic jeszcze nie pominęliśmy. O, i jeszcze dwóch puzzlów nam, słuchajcie, tylko brakuje. Dobra, tutaj na tym możemy się, słuchajcie, odbić i wlecieć w te dwa okręgi monet. Tu tym razem mamy więcej tych przeciwników, więc nie będzie tak łatwo, ale się udało jakoś, jakimś cudem. Tutaj lecimy w to miejsce. Tutaj stał się ogromny przeciwnik. Dobra, ale tu jeszcze jak uderzymy w drzewo, to mamy, słuchajcie, bocika odnalezionego. Więc pięknie, a jeszcze dwa boty zostały nam tak naprawdę do uratowania i poziom będziemy mieli kompletnie z głowy. O! Ło, tutaj coś mamy do pociągnięcia. Tu mianowicie mamy sekretną ścieżkę, to puzelka. Zobaczcie, co prawda tu jest puzel, ale jeszcze tutaj możemy na drzewo sobie wejść. Że tu była tylko po prostu jedna skrzynia. Nie ma tu na pewno nic więcej. Okej, tak więc możemy iść dalej. Tu jest ten kaktusik, kaktus. No.
Pięknie. Zobaczcie, znowu przeciwnicy się pojawili. Trzeba było wybijać. Pięknie. Nice. No i dobra. To mamy kolejną ścieżkę, mianowicie ciągniemy za to. No i okej, oczywiście lecimy sobie tak pięknie. O, jest bocik. Mamy odnaleziony bocik, słuchajcie, jeżeli po prostu tutaj pociągnęliśmy za to. Mamy bocika odnalezionego. Okej. Za co lecimy? Tutaj mamy tu puzelka, oczywiście. Jeszcze jednego bota nam, słuchajcie, brakuje. Ale tak. Robimy tak. No i pięknie, nice. To jest główna droga, ale jeżeli pójdziemy sobie tą drogą tutaj, pociągniemy sobie się za to, to masa przeciwników będzie oraz ten sekretny magiczny portal. Taki podobny jak był w tamtym poziomie. To mam tutaj bonusowy level. Prawdopodobnie właśnie za tego bocika też. Okej. Mamy to. Słuchajcie, udało się. Bot uratowany ten specjalny. Tym razem jest to ekologiczny wojownik. Nie wiem, z jakiej to jest gry. Prawdopodobnie wszystko jest tutaj z Crasha akurat, ale nie wiem. Pozostawił dziedzictwo godne prekursorów. Dobra. I to mamy trampolinę z powrotem do wyjścia oczywiście. No i dobra, teraz jak słuchajcie sobie pójdziemy tutaj. Tu jak skoczymy w tą paszczę, to mamy, słuchajcie, mini bossa. Jest to mini boss Champ Matro. I to są właśnie takie coś do pokonania. Nie? Jak widzicie, teraz staje się takie coś, ale dużo, dużo razy większe. Które również musimy to pokonać. Pięknie. Ale nie było z tym żadnego w ogóle problemu. Mamy to. No i pięknie się udało. Okej, i znowu w tę skrzynkę. Mamy to. 642 monety mamy. Dobra, jeżeli słuchajcie, zbijemy sobie te wszystkie skały tutaj, nie wiem, czy o tym wy wiecie, to tutaj pojawi nam się dodatkowa skała i dodatkowy poziom. Tu nam się pojawi dodatkowy poziom. Ale to nie wszystko, ponieważ jest masa dodatkowych poziomów. I w następnym poziomie, jaki będzie w grze, to zajmiemy się kremowym kanionem, ale to by było na razie wszystko. Przeszliśmy dzisiaj dwa poziomy na 100%. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!